To reprezentacja Estonii kontra reprezentacja Łotwy, choć seniorskiej Estonii i reprezentacji Łotwy. Zaczynamy zatem te zmagania Estonii, ale marką na pewno i wygrana z Łotyszami w statystykach zawsze może być zapisana jako coś niezwykłego garnituru. Są na pewno bardzo, bardzo dobre, ale teraz szansa przed Estonią, okazja jeden na jednego z bramkarzem i jest gol dla Estonii, jest prowadzenie zespołu estońskiego. No i ten bardzo, bardzo doświadczony Robert Rooba już wpisuje się na listę strzelców w siódmej minucie tego spotkania. Estonia zatem prowadzi jeden do zera, zdobywając gola w liczebnym osłabieniu. Błąd tutaj przy bandzie, przejęty krążek długo. Koitma i na razie oczywiście to czyni. Ale teraz ładne rozegranie przed bramkę. Jak to dziś tutaj gola? Zapewne tak się dzieje. A Łotwa cały czas w natarciu. Teraz przed szansą Estonia, znów blisko bramki Łotwy. Nowikow ponownie gdzieś zza zasłony. Niespecjalnie Łotysze przejmują się tym, co dzieje się na tafli. A teraz sześć minut, to jest rzeczywiście zgodne z prawdą, niespełna siedem do końca tej pierwszej tercji. Prowad pracy na bandach też nie ma aż tak wiele, ale sytuacji strzeleckich kilka i mamy co pooglądać. No teraz też znowu było blisko. Czy zdążą jeszcze coś zrobić? W tej pierwszej tercji zdążyli. Jest gol dla drużyny łotewskiej. jeden do jednego. Osiągnęli cel siedemnaście sekund przed końcem tej pierwszej odsłony, no ale zanosiło się na to od pewnego czasu, bo byli zdecydowanie w defensywie Estończycy. No i próbowali, próbowali zaskoczyć w jakiś sposób z tej kamer Graunis, Grauzis doprowadził do wyrównania. Potężnie, za długo chyba zwlekają z oddaniem uderzenia, choć świetna była okazja na to, żeby przy słupkach bramki reprezentacji Łotwy, ale nie udało się. Łotysze w odpowiedzi. Estis. Fragment delikatnego chaosu, ale może teraz Estonia przed szansą na to, żeby objąć prowadzenie dwa do jednego. Krążek jednak grania ostatniego brakuje, choć teraz jest niezły pomysł. Dobrze rozrzucili Tarsa. Udało się i przejmuje Slesarewski. Arrak! Ale świetna obrona łotewska. Liczą na niego niemal w każdej akcji i w formacjach specjalnych oczywiście Roba też się pojawia. Skutecznie uczynił to Linde. I Linde. I teraz on w ataku. Proszę, przejechał całe, no ale nie wyniknęło to tutaj nic, co zmieniłoby nam rezultat łotewskiego zespołu. I teraz też Łotysze są w natarciu. Na początku tej trzeci nic większego, jeżeli chodzi o pożytek, nie przyniosło. Może będzie jednak jakiś strzał z dystansu. Otwarta droga do bramki, dobitka. Koitma nie bardzo wiedział, gdzie ten... Znowu jednak atakuje Łotwa. Kolejny strzał, jeszcze dobitka i dwukrotnie świetnie. Jak nie Łotwa, to może Estonia, skoro przetrwali.
Mogą grać Estończycy w piątkę i szansa na strzał od razu, bez namysłu, bez zastrafili w osłabieniu, to dlaczego by nie trafić w przewadze? Roba. Oczywiście on musi pojawić się na lodzie. Roba, zbliżają się do bramki. Jest strzał, jest gol! Jest wykorzystana liczebna przewaga zespołu estońskiego. No i udało się Kulincewowi wprowadzić krążek do bramki Estonia. Zatem po raz drugi w tym meczu obejmuje prowadzenie. Roba wypatrzył Kulincewa, ten uderzył ładnie krążek w Estończycy. Ale muszą się wystrzegać błędów. Ozolins. Znów przejęcie w strefie neutralnej. Kolejna próba strzału. Jeszcze wrócił krążek. Oczywiście obserwujemy jednych i drugich pod kątem rywalizacji z reprezentacją Polski. Patrzymy, co robią Łotysze. Mają kłopot Łotysze. Z tą chyba wygrają ten mecz. Tak jest. Tak się właśnie dzieje z reprezentacją Litwy. Do usłyszenia. Do zobaczenia.